Wieki temu stary i poczciwy władca na łożu śmierci błagał o siłę i moc, by dalej dbać o królestwo. Gdy już wydawało się, że nie ma nadziei, czarnoksiężnik pochwycił jego dłoń i rzekł: Duch twój ma więcej woli walki niż twe ciało, a więc panuj dalej. I złączył ducha króla z jego zamkiem po wsze czasy. Dzięki temu król dalej dbał o swoich poddanych. Jak się jednak okazało, nie był jedynym, który zyskał moc. Mroczny książę niespodziewanie wkroczył do zamku, szybko powalając króla, zaczął siać spustoszenie. Gdy król ponownie otworzył oczy, nic nie było jak dawniej. Wiedział tylko jedno: musi odbudować zamek, by odzyskać siłę i obalić mrocznego księcia.
Witamy. Tak jak było w intrze, tak dokładnie jest. Nasz król wszedł w, na łożu śmierci w układ, z którego niełatwo się wyplątać. A od tej pory jego dusza jest związana z miejscem, które by zawsze było mu najbliższe, czyli jego zamkiem. I właśnie ten zamek tutaj odpowiada głównie za... odpowiada na nasz temat, odbudowę. Zinterpretowaliśmy go jako odbudowę zamku, odbudowę zniszczeń po tym, jak zły książę wkroczył do zamku i no, zniszczył wszystko na swojej drodze praktycznie. Dlatego głównym celem naszej gry jest pokonanie złego e, księcia. W miarę postępów w grze nasz zamek powoli się odbudowuje. Widać to przede wszystkim na sali tronowej. Odblokowujemy coraz to nowsze umiejętności. Przechodząc za każdym razem losowo generowane pokoje, pokonujemy przeciwników, zyskujemy nowe zdolności, nowe ciosy naszej postaci i możemy odzyskać zdrowie lub inne rzeczy. Dziękujemy, życzymy miłej rozgrywki i dobrej zabawy.